Mamy jeszcze pianino. Wcześniej na nie nie klikaliśmy, ale teraz możemy to zrobić.
Bardzo źle mówimy w twoim języku. Moja córka Liping prawie w ogóle go nie zna i bardzo źle gra na pianinie.
W takim razie chętnie posłucham.
Aha, okej.
Ile osób jest w waszej rodzinie?
Liping to moje jedyne dziecko. Jedno dziecko w rodzinie. Takie prawo.
Możecie mieć tylko jedno dziecko? Czemu?
Za dużo Chińczyków w Chinach. Ponad miliard.
Wow! Miliard?
Zaśpiewaj.
Czas na songa.
Hej, skupcie się proszę, to coś wam opowiem, bo na pewno jeszcze o tym nie wiecie. W Chinach jest problem, problem z przeludnieniem. Chińczyków jest najwięcej z wszystkich nacji w świecie. W Chinach ponad miliard ludzi, ponad miliard ludzi już jest. Więc nakaz tam wydano, jedno dziecko mieć masz, drugiego dziecka ani się waż, to straż. Są takie rodziny z innych krajów niż Chiny, gdzie nakaz tam niczego nie zmienia. Czy jesteś z Tybetu, Tajlandii czy Mongolii? Pracuj, bo Chińczyków masz do karmienia. Bo w Chinach ponad miliard ludzi, ponad miliard ludzi już jest. Więc nakaz tam wydano, jedno dziecko mieć masz, drugiego dziecka ani się waż, bo straż. W Chinach ponad miliard ludzi. Hej, hej, hej. Ponad miliard ludzi. O, o, ej. Wiecie, że co piąty człowiek na świecie jest Chińczykiem? To kupa luda. Jeśli od każdego Chińczyka dostalibyście po złotówce, bylibyście bogaci jak nie wiem co. Bardzo bogaci.
Aha, czyli w Chinach mamy miliard ludzi, ale można mieć tylko jedno dziecko w rodzinie, bo jak nie, to się płaci jakąś tam grzywnę. Taki jest przepis.
Nie chcę z tobą gadać. Wypuściłeś mojego ptaszka.
Kadzidełka?
Nie dla ciebie, ty marnotrawco ptaków.
Aha, czyli ma kadzidełka ten chłopak, które są nam potrzebne, a my mamy jego ptaszka. Co to jest to białe, które różowy ma na ręce?
Wolę raczej nie wiedzieć.
Znalazłem coś, co chyba ci uciekło.
Oddawaj ptaka. Cześć, Frank.
Co powiedziałeś?
Przepraszam, że wypuściłem.
Nie ty.
Sia, sia.
Powiedział? Dziękuję.
Proszę bardzo.
No i kota teraz zgubił. Ale mamy kadzidełko. Wsiadamy na rower i odjeżdżamy.
Do widzenia, wielkie
Sia, sia.
Na razie, skarbie.
Ty mówisz? Nie dziwię się, czemu chłopakowi tak zależało. W końcu gadający ptaszek. Tak, znowu za duża prędkość, ale rower jest dobry, bo dwa takie uderzenia i wytrzymał. Mamy kadzidełko dla tego chłoptasia. Tylko niech się zatrzyma.
Dziękuję, bardzo dziękuję. Proszę, weź mój kapelusz.
No i mamy kapelusz, którego teraz użyjemy, aby przeprawić się przez te jeziorko, czy tam rzekę pełną pijawek. W dosyć ciekawy sposób. Ej, no ja chcę taki kapelusz. Chiński taki, oryginalny. <laughs> Miło by było mieć. Ale nie będziemy mieć, oczywiście.
O nie, pranie mi odpłynęło.
Odpłynęło do mojej kieszeni. No naprawdę.
Dzięki. Jak ja ci się odwdzięczę.
Nie dasz rady. Widzisz, w USA gaże aktorów. Zresztą nieważne. Twoje podziękowania mi wystarczą.
Jeszcze raz dziękuję.
Teraz to już przepłaciłaś.
Ps, dobra.
O, czyżby to był ten od dziadek, czy tam ojciec? Nie, dziadek Jungli.
Czy ty...
Wielowiekowa metoda uprawiania ryżu, nienowoczesna.
Bardzo nienowoczesna.
Zabawny różowy cudzoziemcze. Pewnie praca na kolanach wydaje ci się głupia.
Nieprawda.
Mój syn to jest bystrzak. Potrafi żyć w dwóch światach. Twoim i moim. Pojechał na obóz, czyli kuła kuła, poznać inne mądre dzieci. Zna ich języki i rozmawia z nimi o przyszłości.
A jakie zna języki?
Chiński, angielski i rosyjski. Dogada się też po hebrajsku.
Naprawdę? Ale najlepiej zna chiński.
Nie, angielski. Od małego chodził do angielskich szkół. Był nawet w angielskim przedszkolu. Zostanie ważnym chińskim dyplomatą.
To dziwne.
Masz szczęśliwą rękę? Sprawisz, że zbiorę duże plony.
Mam nadzieję.
Jesteś gwiazdą chińskiej opery.
Nie do końca.
No to zaśpiewaj coś dla mojego ryżu.
Ale ja...
Proszę.
Mogę cię o coś spytać? Co to znaczy wochen lei zai xing fi erfugei ni an tian han bao de kwian?
To znaczy, za dzisiejszego hamburgera zapłacę ci we wtorek.
He?
Ha!
O?
Różowy!
Właśnie rozmawiałem z ojcem Jungli, który powiedział, że jego synek zna 4 języki, a najlepiej angielski.
Różowy? Indrani chce z tobą rozmawiać.
Daj mi to! Różowa Pantera? Przed wyjazdem chciałam zanieść nagietki na grób mojego dziadka. Nie zdążyłam, bo samolot przyleciał za wcześnie. Dziadek leży na hinduskim cmentarzu w moim mieście, Varanasi. Czy zaniesiesz kwiaty na jego grób? Jeśli nie, sama tam pojadę.
Indrani, ja...
Teraz! Zrób to teraz! Jak powiem rodzicom, że nie chciałeś mi wyświadczyć tak drobnej przysługi, to pożegnasz się z robotą, rozumiesz? Wywalą cię! O, i nie musisz się tak śpieszyć. Dziękuję.
No to chyba jadę do Varanasi.
Varanasi?
W Indiach.
Ps, dobra. Varanasi w Indiach, nadchodzimy. No i tak w ogóle, jednak ojciec, a wyglądał z całą pewnością na dziadka. No ale synek, który zna najlepiej angielski, a mówił nam po chińsku i to jeszcze kompletnie bezsensowne zdanie, że za dzisiejszego hamburgera zapłacę ci we wtorek, to jest po prostu dziwaczne. No i jesteśmy w samolocie, który leci do Indii. No ale trochę to dziwne, bo nie ma stewardessy. Ale i tak usiądziemy, zapniemy pasy.
Lecimy na wysokości kupy metrów nad ziemią. Niedobrze mi.
Daj mi to, ty tępy głąbie. No dobra. Lot idzie całkiem nieźle i niedługo będziemy lądować na Uranie.
Co za tępe głąby.
Niech zgadnę, to porwanie?
Skąd wiesz?
Skąd wytrzasnęliście takie kretyńskie ubranka?
To nie ubrania, tylko przebrania. Zostały już tylko takie.
Widzę, że pomyśleliście o wszystkim.
O tak, stary, pomyśleliśmy.
Jest tylko jeden problem.
Tak?
Jeśli ty jesteś tutaj i on jest tutaj.
Przepraszam.
Czy leci za nami jakiś pilot?
Tak?
Lepiej ja też pomogę. Słuchaj mnie, różowy. Nawet nie myśl o tym, żeby wziąć spadochron i wyskoczyć z samolotu.
Gdzieżbym śmiał?
I niech ci przez myśl nie przejdzie, żeby odczekać 10 sekund przed pociągnięciem za rączkę. Chodzi o to, żeby samolot nie zaczepił spadochronu. Nawet o tym nie myśl.
W ogóle nie myślę. Mam w głowie kompletną pustkę.
Ja też.
To wiemy. Ten Zenuś jest jeszcze lepszy. Młotek. No po prostu nie związali nas, poszli sterować samolotem. I jeszcze podpowiedzieli nam, co mamy zrobić, czyli wziąć spadochron i wyskoczyć. Nawet dokładnych instrukcji nam udzielili. I ja naprawdę to naprawdę doceniam. Auć, chyba jednak się rozbili.
Będziemy o nich pamiętać. Ta, i te znowu kretyńskie znicze na naszej klasie będą.
Witaj w Thimphu, stolicy Bhutanu.
A, więc jesteśmy przy okazji w Butanie. Przymusowy postój mamy w Butanie, czyli takim małym kraju pomiędzy Indiami a Chinami. Tak, pochodzi z niego ten cały chłopak, który strzelał w Chilly Wa-Wa z łuku do tarczy. No i cóż, dzisiaj już nie będziemy podróżować po Butanie, ani po Indiach. Wystarczy, że dzisiaj ukończyliśmy podróż po Egipcie, zrobiliśmy sobie też krótki postój w Chilly Wa-Wa oraz, no, przeszliśmy przez całe Chiny aż do Butanu. Czy dotrzemy do Varanasi, aby złożyć kwiatki na grobie dziadka Indrani, czy może zostaniemy tu na zawsze, czy może znowu Zenuś i Szczurek nam przeszkodzą, o ile przeżyli tamtą katastrofę samolotu w górach, bo widzieliście pewnie, że się rozbili. Ale okej, na te wszystkie pytania na razie nie mamy jasnej odpowiedzi. Odpowiedzi na nie dowiemy się dopiero w następnych częściach mojego Zagrajmy w Na Kłopoty Pantera. Na razie, cześć! No, zatęskniłem za tym, naprawdę zatęskniłem. Ale okej, no, na razie.